Siemanko, witam Was serdecznie. Ostatnio ktoś mnie się spytał, jak wygląda zestaw na miętusa. Bardzo mało jest tego w internecie. Często są to jakieś tam zestawy zagraniczne na dwóch haczykach i nie wiadomo, czy można tego używać w naszych okręgach. Ja Wam tutaj pokażę najzwyklejszy zestaw gruntowy i naprawdę nic nie trzeba wymyślać. To ma być prosty zestaw i przede wszystkim skuteczny, nic się nie będzie plątało. Jest oczywiście parę rzeczy, na które powinniśmy zwrócić uwagę i dzisiaj sobie to mówimy w tym filmie, jak zrobić taki zestaw na miętusa. Przede wszystkim zacznijmy od haczyka. Zwróćcie uwagę, ja już tutaj mam zawiązany przypon. Jest to przypon na grubej żyłce, no przynajmniej na 0,18, 0,20. No muszą być to potężne przypony, dlatego że podobnie jak haczyk, dlatego że częstym przyłowem podczas łowienia miętusów są sandacze. Nie należy to do rzadkości, nawet duże ryby potrafią brać na te ogonki, na małe rybki, na filety. Sandacze bardzo to lubią i dlatego haczyk i przypon powinien być spory, no przynajmniej 0,18. Zwróćcie uwagę tutaj na haczyki. Tutaj mam haczyki w rozmiarze 1 i 2, to już są naprawdę potężne haczyki. I przede wszystkim haczyk na miętusa powinien charakteryzować się długim trzonkiem, czyli taki haczyk węgorzowy można powiedzieć, dlatego że często tą rybkę przekładamy 2-3 razy, podobnie z filetem, są to przynęty miękkie, żeby nie spadały, one się rozpuszczają w wodzie, rozmywają. Dlatego musi być długi trzonek, który pomieści tą przynętę. Dwa, można taką przynętę zabezpieczyć gumką lub materiałem PVA, żeby po prostu podczas rzutu nam te miękkie przynęty nie spadały. Dodatkową, kolejną ważną rzeczą w tym haczyku węgorzowym używanym na miętusy jest tutaj są zadziory na trzonku. Zwróćcie uwagę, jak one trzymają. Może pokażę to na niezawiązanym haczyku. Nie wiem, czy to będzie widoczne, ale haczyk węgorzowy posiada zadziory. Zwróćcie uwagę, jak to trzyma. Dlatego, żeby właśnie się te rozsówki nie zsuwały, podobnie tutaj na rozsówki też można łowić miętusy, podobnie te żywce, żeby nam nie spadały. Te zadziory tutaj na trzonku bardzo fajnie trzymają te miękkie przynęty. Generalnie najlepszy haczyk, właśnie z długim trzonkiem i zadziorami. Tylko musimy pamiętać, jak zawiązujemy ten haczyk, żeby nam ten splot nie przykrył tych zadziorów. No może ten pierwszy tutaj gdzieś będzie w okolicy, ale żeby chociaż ten drugi był odsłonięty, żeby ten żywiec się miał czego złapać. No to haczyk i przypon mamy omówiony. A długość przyponu, no to w zależności od sytuacji. Są osoby, które łowią na 30 cm, a nieraz są niektórzy, którzy łowią na metrowe. To już według własnej wody, sytuacji na łowisku jest dużo zmiennych, które powodują właśnie jaka ta długość przyponu. Ja taki standardowy 50 cm przypon używam. Generalnie wszystkie te przynęty, o których mówiliśmy, typu martwe rybki, ogonki, filety, one podczas lotu mogą powodować, że ten zestaw gdzieś tam będzie się obracał, może gdzieś to splątać zestaw, więc warto wykonać zestaw na krętliku. Podobnie krętlik nam pomoże podczas zaczepu, żeby po prostu ten zestaw będzie bardziej wytrzymały. I teraz tak, wiele osób używa przeróżnych ciężarków, nawet zestawy karpiowe. Budowa zestawu, tak jak karpiowa, jest na klipsie. Niektórzy używają oliwek, gdzie jest dużo zaczepów. Generalnie najlepiej, żeby ołów był po prostu owalny. Zwróćcie uwagę, tutaj mam owalny ołów. Co ciekawe, ołowie wykonane przez mojego tatę mają ze 20 lat, ale cały czas oczywiście są skuteczne. Nic im nie dolega, bo nie ma co. Przede wszystkim takie owalne ciężarki jest tam łatwiej gdzieś wyrwać z kamieni, bo miętusy najlepiej łowić gdzieś, gdzie są kamienie, zaczepy, korzenie, ale generalnie są najlepsze te takie doły za warkoczami, za główką, albo gdy jest dół na napływie. To są bardzo fajne miejsca na miętusy i te miejsca charakteryzują się tym, że przede wszystkim często gdzieś ten ołów może się zaczepić, a taki owalny łatwiej jest wyrwać. Zwróćcie uwagę, na dole powinien być oczywiście stoper, żeby nam tutaj ten ciężarek nie zbijał węzła. I tutaj zwróćcie uwagę, jest duża pętelka, taka z 2-centymetrowa. Tutaj nie musi być żadnej finezji małych tych pętelek, nawet lepiej jak są duże, bo zmarznięte ręce po prostu ciężko tutaj nam gdzieś wymienić ten przypon. Wiemy, miętusy łowi się w trudnych warunkach, zimą, gdzieś gdy pada śnieg, wieje wiatr, deszcz i gdy to wszystko jest tutaj małe, finezyjne, ciężko na tym zapanować, ciężko to wymieniać. Zwróćcie też uwagę, że ja mam z drugiej strony stoper. I teraz czemu zestaw samozacinający? Nie musi oczywiście być samozacinający i nie też o to chodzi w tym stoperku tutaj od góry. Chociaż spełnia takie zadanie, gdy zblokujemy ten ciężarek. Ale przede wszystkim na miętusy często się łowi krótkimi rzutami, wcale daleko się nie łowi. Gdzieś właśnie pod warkocz, pod dziurę, pod krzak. Często te rzuty są spod kija, z boku. I takie wszystkie rzuty powodują, że ten ciężarek gdzieś się nam do góry przemieszcza. W ekstremalnej sytuacji nawet możemy złamać szczytówkę, rozbić tą przelotkę szczytową, ale przede wszystkim, żeby nam się to nie plątało. Gdy sobie gdzieś tutaj go zblokujemy, to po prostu ten ciężarek nie wędruje nam po całej żyłce i nie przemieszcza się i ten zestaw nam nie będzie się plątał. A gdy nie chcemy zestawu samozacinającego, po prostu ten stoperek gdzieś tam oddalimy i tutaj cały czas piękna będzie sygnalizacja. Ale ten stoper też nam umożliwia dopasowanie się do łowiska. Możemy sobie ten ciężarek zblokować i mamy zestaw samozacinający. Ale generalnie chodzi bardziej o to, żeby nie plątał nam się ten zestaw. I teraz najlepszym kijem do takiego zestawu będzie feder, najzwyklejszy feder. Ja używam feder do 130 gram. To jest bardzo wytrzymała wędka, spokojnie można nią łowić komercyjne karpie, gdzieś tam nawet na rzekach brzany, a tutaj mi pozwala po prostu tymi cięższymi ciężarkami gdzieś tam umieścić zestaw zaraz na granicy prądu albo przy prądzie.
gdzie te miętusy w tych dołach gdzieś tam się chowają. Tak mniej więcej powinien wyglądać zestaw na miętusa. Najzwyklejszy zestaw gruntowy. Przede wszystkim tu się nie ma co psuć, nie ma się co plątać i ma to być wytrzymałe na przyłów większego sandacza. To by było tyle w tym odcinku. Subskrybujcie kanał i zadajcie w komentarzu kolejne propozycje filmów. Do zobaczyska w kolejnych filmach. Siemanko, cześć!